Uczyciel strasznie mnie potraktował, ale to nic. Żegnam. Mam prośbę. Tak. Powiedz mi wszystko o zeszłorocznej choreografii. Co? Ja się na tym nie znam. Nie każę ci tańczyć. Powiedz tylko, jak to szło. To była dziełka Mi. Mi? Tak. Dlaczego? Bo świetnie tańczy i ma. Bardzo dobrze tańczy, co? Jak wróci i pewnie znów będzie kapitanem Cirwidelek czemu tak mówisz? A ja? To nie tak, moja śliczna. Mia jest profesjonalistką. się szukają cię. Czego? Za kogo ty się uważasz? Czemu tak do niej mówisz? Nic nie zrobiła. Zostaw ją. Diego wrócił. Dzięki. Coś ci powiem. Co? Jak chcesz ze mną chodzić, przestań gadać z tą kelnerką. Dante? Zgadzam się. Na co? Pocałuję cię. Jak powiesz, kto jest moją tajemniczą przyjaciółką. Serio? Tak, ale pospiesz się. Chodź kotku. Nie. Przy Sabrynie czuję się jak idiota. Cześć Jack. Przystojniak. Możemy nad Tobą popracować. Pomóż mi. Dla Ciebie to nic takiego. Jak? Może wyjdziemy gdzieś we czworo? Ty z Miją i ja z Sabriną. Kocham Cię Jack. Za co? Odbiło ci? Kocham cię Kocham tylko jedną Mnie Chciałabyś Mia nie znosi Sabrina, więc będzie bardzo trudno Pomóż mi Nie wiem jak, ale zrób to Dobra Tak? Tak, kocham cię Zabierz ją ode mnie. Kocham cię. O nie. Miguel, zdradzam Sabrinę. A to co? Fala seksu przeniosła się z piątoklasistów na drugą klasę. Całowaliśmy się prawidłowo, prawda? Milcz. To tutaj zakazane. Oboje do mojego gabinetu, ale żadnych ale. Zadzwonię do waszych rodziców. Jak pan sobie rzeczy? daj mi rękę. Nie. Proszę się nie martwić. Jak mogłaś powiedzieć, Teo, że Luciano nie istnieje?

Dużo ryzykowałyśmy Ten chłopak powiedział, że odda ci legitymację I pewnie niedługo przyjdzie Nie znamy nawet jego nazwiska Zapłacimy mu i pomożemy komuś w potrzebie Na razie I po co nam to było? Boże, oświeć nas. Odwal się. Nie masz nic lepszego do roboty? Żebyś wiedział, że mam. Kochanie, tęskniłam. Roberto, mogę z tobą pogadać? Jest zajęta. Skończyliśmy. Ale jestem nagrzany. O co chodzi? Nie wiem, co robić. Z czym? Lola jest u dyrektora, bo całowała się z Dantem. Chodzą ze sobą? Nie. Co z nimi będzie? Powiesz, lupicie? Tak. Dzięki za informację. Dziękuję. Wpuść go. Damy ci pyszne czekoladki. Muszę znać jego nazwisko. Wiemy tylko, że ma na imię Luciano. To super popcorn. On ma nam przynieść bardzo ważne dokumenty. Może nie być najlepiej ubrany i czysty, ale to taka osobowość.

Go, żeby zgolił głowę. Co? Spełni naszą prośbę? Mam nadzieję, bo inaczej będzie źle. Uściskaj mnie.